Witam, kochani. Dzisiaj przekaz, czy ta osoba odezwie się do nas w święta. On, ona. Czy odezwie się do nas w święta? Mamy gromadę kart od 1 do 5. Wybierzcie sobie, którą chcecie. I zaczynamy od jedyneczki. No i sytuacja jest, wiecie co? Kurczę, tutaj jakaś kobieta przy wielkiej miłości postawiła bardzo na siebie, na swoim. Ona, kurczę, przy tej miłości powiedziała bardzo, no, konkretnie, co myśli na temat tego związku. Tutaj nie było nawet kłótni i awantury, tutaj ona po prostu całą sobą jakby pokazała, że jakby dosyć wszystko, co było trudne, już się jakby skończyło w tej relacji. Ona tutaj postawiła na siebie, przy okazji też na swoim. Jeżeli jesteście mężczyzną, no to Wam powiem szczerze, że tu się pojawia taka sytuacja, że ktoś na pewno tęskni, tak? Tu jest w ogóle bardzo dużo tęsknoty i samotności. Kobieta postawiła na swoim, ale ma problem, żeby z podjęciem jakiejś decyzji tutaj. To jest ta karta dwójki denarów mówi o takim niezdecydowaniu, o w ogóle trudnych bardzo wyborach, jeżeli chodzi o to, czy ta osoba w ogóle już, bez względu na to, czy wy jesteście w tym momencie mężczyzną czy kobietą, tak? Tu kobieta na pewno postawiła na swoim bardzo i na siebie w ogóle postawiła przy tej wielkiej miłości, pięknej miłości. Tutaj jest w ogóle właśnie bardzo dużo samotności, wycofania, tęsknota, taka melancholia, bym powiedziała, w ogóle wspominanie bardzo przeszłości. I ta przeszłość właśnie, to wspominanie wielkiej miłości, takiej pięknej miłości. Tutaj naprawdę była miłość, wiecie, i ta kobieta tutaj postawiła na swoim, już bez względu na to, czy jesteście kobietą, czy mężczyzną. I tutaj jest do podjęcia decyzja i ta decyzja dla nas wydawałaby się nam bardzo prosta do podjęcia, tak? Ale no są tak różne wybory w życiu. Tu ta dwójka denarów mówi o tym, że ktoś po tym, jak ta kobieta postawiła tutaj na swoim, jeżeli jesteście kobietą, no to mężczyzna ma problem, żeby się zdecydować, co zrobić w ogóle, tak? Bo ta karta mówi, weź zdecyduj, weź się w końcu w garść, tak? Weź podejmij jakąś decyzję, czego ty w ogóle chcesz. Podejmij w ogóle jakieś działanie, tak? Także tu jest bardzo dużo niezdecydowania. I tutaj w ogóle, jeżeli chodzi o te wybory, no to one są trudne, tak? I ten wybór jest trudny i ta osoba cały czas pozostaje w tym niezdecydowaniu. I jeżeli jesteście mężczyzną, to dlatego, że kobieta bardzo solidnie tutaj zaznaczyła swoje stanowisko. Natomiast jeżeli jesteście kobietą, no to wy zaznaczyłyście bardzo to stanowisko i ten mężczyzna w tym momencie nie potrafi się zdecydować. On jest, że tak powiem, rozdarty. Ale tutaj pokazuje nam się bardzo dużo tęsknoty, tak, za tą miłością. Ja zobaczę, czy Czy odezwie się jednak na święta, czy podejmie jakieś działanie. Będzie, kochani, rozważał bardzo dużo. Czy rozważała tak naprawdę? Jeżeli jesteście kobietą, no to mężczyzna będzie rozważał bardzo dużo możliwości różnych, tak? Bo mu się wydaje, że w różny sposób mógłby się jakby skontaktować, wykorzystać różne sposoby na ten kontakt. Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, tak samo jest generalnie, że no chcielibyście tutaj, tak, podjąć jakieś działania, ale tak naprawdę nie wiecie, czego się złapać, tylko i wyłącznie dlatego, że ta kobieta zaznaczyła tutaj, słuchajcie, bardzo tak konkretnie swoje stanowisko przy tej wielkiej miłości. I tu jest taki lęk i obawa o to, że jeżeli pójdę nie tą, wybiorę, tak, no chcę się skontaktować, ale wybiorę po prostu jakby najlepszy sposób dla siebie, bo tutaj ta karta mówi o tym, że nam się wydaje tak naprawdę, bo to jest karta, ta siódemki, to jest takiej iluzji, że nam się wydaje, że mamy nie wiadomo jaki wybór, to jest nieprawda. I tutaj ta karta sugeruje też, że no, trzeba będzie znaleźć jakiś sposób, tak, żeby, no nie wiem, zagadać w jakiś sposób, czy coś zrobić, bo nie będzie to takie proste, że wyślę SMS-a, czy tylko zadzwoni i ta druga osoba na pewno bez problemu odbierze ten telefon. Tutaj będzie trzeba troszeczkę pokombinować, żeby ten kontakt złapać, jeżeli już w święta, tak? Ale jest tutaj przy tej królowej buław osoba, która na pewno bardzo się zastanawia i nie jest w stanie się w tej chwili jakoś tak zdecydować, tak? Karta krzyczy, zdecyduj się, wyjdź z działaniem, podejmij w końcu jakąś decyzję. Ale to mówię, to co dla nas jest proste i co wydawałoby się z boku, że no przecież można by było to zrobić, to dla tej osoby akurat jest bardzo trudne, tak? Tylko i wyłącznie przez to, że ta kobieta tutaj zaznaczyła to swoje stanowisko bardzo konkretnie. W ogóle ta kobieta ma tutaj bardzo duże poczucie wartości i w ogóle ona nie da się oszukać, zmanipulować. Dlatego ta karta siódemki mówi o tym, że to nie będzie takie proste, że ta osoba będzie poszukiwała sposobu, ale tak jakby, no wydaje jej się, że można by było w różny sposób to zrobić, skontaktować się, ale jest jej bardzo trudno podjąć tą decyzję i wybrać tą najlepszą jakby drogę, tak? Dwójeczkę zobaczmy. A tutaj ktoś podjął jakąś decyzję wcześniej, <clears throat> podjął jakąś decyzję, ponieważ no nie dało się odwlekać pewnych rzeczy i przez to tak naprawdę dwie osoby były w rozłące. Dwie osoby były w rozłące i ta osoba, o którą pytacie, ona bardzo cierpiała z tego powodu. Wręcz bym powiedziała, że tutaj jest złamane serce. Po tej rozłące, po tym zawieszeniu, po tej ciszy i pustce, tu ktoś dokonał wyboru, tak? I przez ten wybór doszło do tego zawieszenia, tak naprawdę tej pustki w relacji. Bardzo możliwe, że się oddaliliście, bardzo możliwe, że ktoś wyjechał i ta druga osoba, którą pytacie, ma tutaj złamane serce. Bardzo.
Po tej rozłące z tego tytułu to jest po prostu karta autentycznie złamanego serca, smutku i bardzo dużej przykrości, ale kochani, ta osoba na pewno się z wami skontaktuje, dlatego że w ogóle tu jest pokazane, że coś bardzo przyspieszy, ruszy. Te dwie karty są bardzo piękne, dlatego że ta ostatnia mówi o tym, że ktoś jedzie tak naprawdę, tak? Jedzie. Być może on przebywał gdzieś w świecie i ta osoba wraca i przy niej jest dziesiątka denarów, czyli wszystko co piękne, co daje standard życia, bo mając tą dziesiątkę denarów mamy wszystko, tak? Więc tutaj na pewno w ogóle się pojawia dom rodzinny, słuchajcie, tak jakby ta osoba tak naprawdę wracała do domu rodzinnego i przy okazji miała się na przykład odezwać do Was albo wraca do Was, ponieważ Wasz dom uważa za swój dom. Tutaj są dwie przepiękne karty na końcu, które mówią o spełnieniu, które mówią o tym, że wszystko się bardzo dobrze poukłada. Tutaj jest to przyspieszenie w działaniu bardzo dużo, tutaj jest podróż, tutaj jest komunikacja. No tutaj naprawdę te dwie karty są przepiękne i ta osoba po tym złamanym sercu na pewno się do Was odezwie, a ja zobaczę jeszcze, położę jedną kartę. Wiecie co? I tak jakby tu się pokazuje, że ona jakby teraz dopiero zbierze siły w sobie, wiecie, żeby to zrobić, dlatego że tu jest pokazana karta w ogóle choroby, tu jest pokazana karta tego, że ktoś się chciał odizolować w ogóle od tego, co było przykre, ciężkie. To jest taka karta, która mówi o tym, że odcinam się, bo po prostu nie daję już rady, już więcej po prostu nie pociągnę, muszę się od tego odciąć, bo to jest osoba, która tak bardzo to wszystko przeżyła, że jakby leżała, ja zawsze mówię na katafalku, tak, czekając na śmierć. Musiała, że tak powiem, odchorować, ale tutaj widzę, że naprawdę jest przyspieszenie i jest, wszystko układa się w tej relacji fantastycznie. Te dwie karty są przepiękne, tak? Tutaj nawet była choroba, mogła być autentyczna choroba, że ktoś nie mógł, tak? Rozchorowany był wręcz z tego wszystkiego, albo autentycznie dopadła go choroba. I te dwie karty są naprawdę fantastyczne, bo mówią o tym, że wszystko się poukłada, wszystko będzie pięknie, że będziecie czuli w ogóle, no jakby ta osoba rusza, ta osoba jedzie, tak? Czy się skontaktuje? Na pewno się skontaktuje, ponieważ z powodu tego kontaktu w ogóle będzie bardzo duże szczęście i w ogóle, no jakby mielibyście, że tak powiem, wszyscy tu będą szczęśliwi, tak? Wszyscy będą po prostu radośni, szczęśliwi. Tu się w ogóle pokazuje dom rodzinny, tak? Dom, prawdziwy dom, bo niektóre karty pokazują pozorny dom. Tu jest prawdziwy dom i prawdziwe szczęście. I ta karta mówi o tym, że jak masz tą kartę, to masz wszystko.
Trójeczka. A tu nam się pokazuje w ogóle matka, czyli matka to jest kobieta bardzo wrażliwa, słuchajcie. Mówi się, że to kobieta słaba jest w ogóle. Jej wrażliwość jest taka, wiecie, ona... Bym wręcz powiedziała, że to jest kobieta, która dzisiaj bierze się w garści, chce zawojować świat, a następnego dnia uświadamia sobie, że jest sama, że jest jej ciężko i płacze. I często się postrzega tą kobietę jako kobietę słabą, ale ja uważam, że ona po prostu ma taką wysoką wrażliwość, tak? I tu się pokazuje ta kobieta jako matka. Przy tym jest bardzo dużo nerwów, agresji, tu mogła być jakaś awantura, tu mogły być jakieś nerwy przy tej kobiecie i tutaj obok jeszcze mamy tak naprawdę kartę, która reprezentuje bardzo niedojrzałą miłość, tak? Bo jeżeli się pytacie, czy ta osoba się z wami skontaktuje, tu sprawiedliwość przy tym. Tu jest osoba, tu jest pokazana kobieta, która jest bardzo wrażliwa i wychowuje dzieci, zajmuje się domem, przy tym jest nerwy i agresja. I tu się pokazuje, że z powodu czyjejś niedojrzałości, bo tutaj jest osoba bardzo niedojrzała, która bawi się miłością, no przy tym leży sprawiedliwość, która mówi o tym, że pewne działania musiały zostać osądzone nawet przez sąd tak naprawdę, bo tu są sądy, wyroki i tak dalej. I w siódemce buław to ja mogę powiedzieć, że my tutaj zawsze stawiamy granice w związku. Jedna osoba generalnie, może przez ten sąd, wiecie, przez to, że okazała się niedojrzała i tutaj były sądy i jakaś sprawiedliwość, ta osoba w ogóle czuje się ciągle atakowana. Ta osoba uważa, że wykraczacie, jakby nie dajecie jej żyć po swojemu, tak? Zaburzacie jej granice. O, mogłabym tak powiedzieć. Ona się w ogóle, ciągle jej się wydaje, że ona się musi bronić, ta osoba, tak? Tak to tutaj wygląda. No ale zobaczmy, czy ta osoba się z wami skontaktuje. Nie skontaktuje się, kochani, bo ona was nie dostrzega i ona jest zajęta, w ogóle ma jakiś wielki swój własny plan w życiu, gdzieś patrzy w przyszłość. To jest karta, która mówi, że nie będzie kontaktu na pewno, dlatego że ta osoba po prostu was w ogóle nie dostrzega, tak jakby zapomniała o was i zajmuje się w ogóle swoim życiem i swoimi jakimiś planami, ma jakieś poważniejsze plany na przyszłość, jakby porzuciła to, co było przy niej i patrzy daleko w przyszłość. Tak to tutaj wygląda.
A tutaj ta osoba skontaktuje się z wami. Wiecie co? Tutaj pokazuje się w ogóle wielopokoleniowa rodzina i przy tym kobieta, która jakby samodzielnie potrafi zarobić pieniądze. Tutaj było coś, co miało w ogóle bardzo solidne fundamenty, bo ta czwórka buław, ona zawsze bardzo rokuje dobrze dla domu, dla związków, dla rodziny. Przy tym jest kobieta generalnie, która no jakby no potrafi. To jest kobieta, która na kamieniu zarobi pieniądze, ja tak zawsze mówię. Ona potrafi zarobić, ona nie porzuci tego, co robi w ogóle dla miłości, bo ona jest osobą bardzo uziemioną. I teraz ta osoba, o którą pytacie, na pewno się skontaktuje z wami, dlatego że tutaj jest, teraz tak, były na pewno jakieś spotkania po zmroku, rzeczy, których nie było widać przy mężczyźnie na wyższym stanowisku. I teraz zrobił się spokój i ta osoba tak naprawdę tutaj po całych jakichś trudnych zajściach, ona patrzy wstecz, analizuje, co się wydarzyło, jak do tego doszło. I tutaj jest na pewno osoba na stanowisku, może być to lekarz, adwokat, też prawnik, ktoś, kto ma w ogóle firmę. Przy tym były rzeczy, których nie widzieliście przy tym człowieku, to mogły być jakieś spotkania po zmroku i tak dalej. I teraz ta osoba tak naprawdę skontaktuje się z wami, ale chwilę muszę pomyśleć, skontaktuje się z wami, ponieważ ona przemyśla w ogóle to, co się wydarzyło między wami. Ale ona jakby, to jest osoba w ogóle, która dba o taką dobrą opinię, wiecie, że ta osoba uważa, że to, co ludzie o niej myślą, to jest dla niej bardzo ważne. Dlatego jeżeli się skontaktuje, to nie będzie jakieś wielkie wow i tak dalej, tylko podejrzewam, że będą to właśnie takie <clears throat> życzenia świąteczne na zasadzie, że ja umiem się mimo wszystko zachować, tak? Ja umiem mimo wszystko zadzwonić i złożyć życzenia, albo ja umiem mimo wszystko wysłać jakby tego SMS-a. Dla tej osoby w ogóle tutaj liczy się jakby uznanie też takie społeczne, tak? To jest jakaś taka osoba, słuchajcie, inteligentna, wykształcona, tak mi się tutaj w ogóle w tych trzech kartach pokazuje. Która w ogóle w taki dobry sposób zarządza pieniędzmi, wiecie. Może być jakaś osoba, która no właśnie albo jest na stanowisku, albo posiada firmę. Dla niej bardzo ważne jest to, co ludzie myślą, co powiedzą, jak ją postrzegają. Jakby to jest bardzo istotne tutaj dla tej osoby, dlatego ona się skontaktuje. Ale to będzie tylko i wyłącznie na takiej zasadzie, że aha, ja pokazuję, tak, że ja mam klasę, coś w tym stylu. Ja pokazuję, że ja mam klasę, ja pokazuję, że mimo wszystko wypada złożyć te życzenia. Gdzie ja na przykład uważam, że Ja na przykład nie lubię składać, jeżeli ktoś mi na przykład by coś tam zrobił, to ja na przykład nie złożyłabym życzeń, bo ja uważam, że to jest takie, to nie jest zgodne ze mną, po prostu. To nie jest zgodne ze mną. I ja na przykład wolę udawać, że nie pamiętam, może to jest niegrzeczne, może to jest właśnie takie nie w porządku z mojej strony, ale ja na przykład tak bym, i gdyby ktoś mi kiedykolwiek zrobił jakąś krzywdę albo jakąś przykrość i tak dalej, to ja na przykład nie zadzwoniłabym z życzeniami, tylko i wyłącznie, tak jak tutaj ta osoba, żeby pokazać, że jestem ponad to, bo mimo wszystko wypada zadzwonić i tak dalej. Dla mnie na przykład nie ma wypada, nie wypada. Jak mi ktoś gdzieś tam w życiu szpilkę wbił, to ja po prostu się odcinam, bo uważam, że zdrowa psychicznie osoba odwraca się, odchodzi, zapomina całkowicie o tym, co było i idzie naprzód w swoim życiu, tak? Może źle myślę, może to było niepotrzebne, co powiedziałam, ale ja na przykład tak mam, tak? Także jeżeli ona się odezwie się tutaj, no to będzie tylko na zasadzie takiego, wiecie, że no ja pokazuję, że jestem ponad tym, bo dla mnie jest ważne to, co ludzie mówią, to, co ludzie myślą i tylko tyle. I piąteczka. Tutaj w ogóle się wydarzyło coś takiego strasznego. O, wiecie co? Tu się wydarzyło naprawdę coś strasznego, co zmieniło w ogóle życie tej osoby. Coś runęło, tak? Bo wieża mówi o tym, że runęło bezpowrotnie. Musieliśmy przez to całkowicie zmienić przede wszystkim tok myślenia, tak? Tu w wieży jest tak, że to przychodzą jakieś ciężkie sytuacje, a przy tym są szanse, tak? Szanse na obrączki, na ślub nawet, mogłabym powiedzieć. Z tego powodu w ogóle były nerwy, ale nie jakieś może wielkie, jakieś wielkie. Tutaj w tym paziu mieczy często jest tak, że ktoś kogoś tam może podglądać na jakichś forach, nie na jakichś forach, na jakichś profilach gdzieś tam. Tutaj może być coś takiego, że ktoś może chcieć na przykład... Coś mu tutaj runęło, coś tej osobie tutaj runęło, tak? No i ta druga osoba, i ta osoba tak naprawdę, wiecie co, bo tu była dla niej bardzo duża szansa, nawet na ślub i nawet na pierścionek zaręczynowy, na takie rzeczy. To była w ogóle jakby ta relacja, to była taka szansa dla tej osoby. I tej osobie tak naprawdę to się pokazuje generalnie, jakby jej się wydawało, że ona się tak, wiecie, coś nie do końca robi tak jak trzeba, ale tak się będzie przemykać, nie? I tak może jej się będzie udawało. I wcale nie znaczy, że ta osoba robiła jakieś straszne rzeczy, tylko że tak, no wiecie, może do końca nie postępowała tak jak trzeba i tak jej się wydawało, że może tak gdzieś, wiecie, tak lawirować i ta druga osoba nie zauważy. I ta osoba na pewno się z wami nie skontaktuje, ponieważ jest w klęsce, porażce. Tutaj były jakieś trudne sytuacje w tym paziu mieczy też na zasadzie takiej, że tutaj były jakieś nerwy, wiecie, jakieś takie sprzeczki, ale nieduże.
Nawet jakieś takie sytuacje, gdzie ktoś po prostu, wiecie, niepotrzebnie gdzieś ktoś komuś coś powiedział i tak dalej. Mogłoby tak być. Runęły marzenia tej osoby. Runęły po prostu kompletnie. Przy marzeniach ona miała wielkie marzenia, aczkolwiek ta osoba była, słuchajcie, osobą, która snuła tylko marzenia, ale nigdy by nie zrealizowała tych marzeń, tak? Bo ten rycerz kielichów to jest taki najgorszy, bo on właśnie pisze te wiersze, w ogóle nie jest jakby uziemiony. I tutaj jest taka właśnie osoba w tej karcie, tak? Że to jest taka marzycielka, taki marzyciel, ktoś taki. I runęły marzenia tej osoby. Ta osoba jest po prostu, poniosła porażkę. W ogóle jej wartość jakby została pomniejszona. I ona się czuje bardzo źle, wiecie. Dołożę tutaj jeszcze jedną kartę. Zobaczymy. Dlaczego ona się czuje tak bardzo źle, wiecie? Ja tak zapytałam, dlaczego w tej klęsce i porażce? Z powodu właśnie wiadomości, które gdzieś tam przyszły, tak? Z powodu komunikowania się z kimś, może ktoś coś powiedział, może to wy po prostu przez telefon, czy w trakcie jakiejś komunikacji, to mogła być nawet rozmowa, powiedzieliście, tak, tej osobie, co tam wam na sercu leżało i ta osoba jest teraz w klęsce i porażce. Bardzo została pomniejszona jej wartość. W ogóle dużo smutku jest w tej karcie, wiecie? Dużo smutku. Generalnie tak jakbym miała tutaj patrzeć troszeczkę pod kątem czasu, to mogłabym powiedzieć, że z 5 lat, że tak powiem, ta osoba tutaj tak się próbowała przemykać. Nie mówię, że robiła złe bardzo rzeczy, ale tak wydawało jej się, że być może jakoś tam jej się będzie, nie do końca postępowała jakby tak jak trzeba i wydawało jej się, że może sobie tak przemykać gdzieś tam i to tak ciągle będzie niedostrzeżone, a jednak zostało dostrzeżone, ponieważ przyszła ta wieża i tutaj mamy właśnie tego pazia mieczy, który mówi o tym, że a nuż widelec może mi się uda, tak? I z powodu tych wiadomości, jakiejś komunikacji, rozmowy, doszło do klęski i porażki i ta osoba no, została, że tak powiem, pozbawiona swoich pustych marzeń, o, w ten sposób bym powiedziała, bo tutaj w tym rycerzu kielichów to jest naprawdę puste marzenia, tak? Ta osoba nawet jeżeli obiecywała coś, tak? Bo marzyciel często gęsto obiecuje też, to ta osoba być może wam coś obiecywała, ale nigdy by to się nie zostało spełnione, tak? Tak to tutaj wygląda, kochani, jeżeli chodzi o piąteczkę. Wszystkiego dobrego wam życzę, wesołych świąt, kochani, przede wszystkim wesołych.